Nie będę czytał każdego zdania z kartki, nie będę pani obrażał. Nie zgodzę się z posłem Cieszyńskim, że jest pani najgorszym ministrem zdrowia. Na pewno nie brakuje pani klasy i kultury osobistej i w porównaniu z panem ministrem, chociażby Szumowskim, nie ma się pani czego wstydzić. Ale to ostatni komplement, którym niestety dzisiaj panią uraczę. Mógłbym pani minister mówić o tym, że powierzyła pani ważne stanowiska w Ministerstwie Zdrowia oraz w podległych jemu jednostkach osobom takim, które niedawno sprzedawały w salonie samochody, czy koordynatorce szkoleń ze Związku Producentów Mięsa, czy rzeczniczce Starostwa Powiatowego, ale wczoraj pani zbijała te argumenty na Komisji Zdrowia i słuchałem każdego pani zdania. Ale proszę pani minister odpowiedzieć sobie sama na pytanie, czy rzeczywiście nie ma pani sobie nic do zarzucenia na temat tego, w jaki sposób powołała pani głównego inspektora sanitarnego. Powołała pani na to ważne stanowisko osobę, pana Grzesiowskiego, który jest bardzo blisko związany z lobby farmaceutycznym, który zanim został szefem GIS-u, wystarczy zapoznać się z oficjalną dokumentacją, jego codzienna działalność była wspierana przez firmy farmaceutyczne, takie chociażby jak Pfizer. Osoba, która podczas pandemii kazała i lobbowała za tym, żeby zamykać parki. Osobą, która jeśli by mogła, to by wyszczepiła wszystkich nas, ale wszystkie koty i wszystkie psy. Czy naprawdę, pani minister, taka osoba jest godna sprawować tak ważny urząd w państwie? A proszę, pani minister, odpowiedzieć sama wobec siebie. Czy nie ma pani sobie nic do zarzucenia w kwestii powołania głównego inspektora farmaceutycznego? Jak państwo zorganizowaliście ten konkurs? Najpierw organizujecie konkurs, jest tam osoba, którą pani wspiera osobiście. Robicie państwo wszystko, żeby szefem GIF-u została osoba od was. Po czym okazuje się, że ta osoba nie może złożyć oświadczenia o braku konfliktu interesu. I co państwo robicie? Organizujecie kolejne konkursy i wymazujecie to z wymogów. Czy tak naprawdę działa minister zdrowia? Szanowna pani minister, słyszeliśmy dzisiaj wiele, że nie ma pieniędzy. My o tym wiemy, że nie ma pieniędzy. Ja też z tego szpitala i z POZ-u czasami moja rodzina korzystamy. Dzisiaj, przygotowując się do tego momentu, móc pani spojrzeć w twarz, ja i moje biuro poselskie zadzwoniliśmy do 30 przypadkowych jednostek, żeby zapytać, jak długo musiałbym czekać, gdybym miał zapisać własne dziecko na chirurgię urazowo-ortopedyczną dla dzieci. Dodzwoniłem się, dzwoniąc 23 raz, ponieważ wcześniej nikt nie odebrał i usłyszałem informację, że musiałbym czekać, uwaga, do maja 2027 roku. Czy pani jako mama, czy ja jako tato chcę pozwolić na to, żeby żyć w państwie, gdzie będę czekać prawie 3 lata na to, żeby moje dziecko mogło się dostać do oddziału? Tyle państwo mówicie o psychologii. Wykonaliśmy również dzisiaj to zadanie. Dzisiaj. Nie pisał o tym Onet, nie pisała o tym inna gazeta.
Pani minister, dodzwoniłem się w pierwszej kolejności do psychologa, który, cytuję, powiedział, że okres oczekiwania na przyjęcie do psychologa to 2 lata. 2 lata. To oznacza, że gdybym ja bądź moje dziecko potrzebował kontaktu z psychologiem, musiałbym z tym dzieckiem iść w listopadzie 2026 roku. Czy naprawdę nie ma pani sobie nic do zarzucenia? To pani przecież jest odpowiedzialna za to, jak działa służba zdrowia. I wiem, w jakiej trudnej jest pani sytuacji i wiem, jak poważny urząd pani piastuje, ale być może pewne rzeczy panią po prostu zwyczajnie przerastają. A może inny przykład z brzegu, pani minister. Kiedy zostałem posłem po raz pierwszy, jedną z moich pierwszych interwencji poselskich, które wykonałem, to była interwencja w pani ministerstwie. Obiecaliście mi państwo, że będę z panią miał możliwość się spotkać, ponieważ chciałem uwrażliwić panią na temat Światowej Organizacji Zdrowia i planowanych zmian w międzynarodowych przepisach zdrowotnych. Mija 11 miesięcy. Nie znalazła pani nawet chwili na to, żeby posła, którym przecież działa zgodnie z ustawą o ochronie, przepraszam, o wykonywaniu mandatu posła i senatora, żeby mógł się z panią spotkać, kulturalnie wytłumaczyć rzeczy i nieprawidłowości, które mam nadzieję, jestem przekonany, że wychwyciłem w całym procesie związanym z WHO. Nie znalazła pani nawet chwili. A może chce pani porozmawiać o kampusie Polska i o tym, jak państwo mi przesłacie. Panie marszałku, bardzo proszę jeszcze o 30 sekund, jeśli mógłbym pozostali.
Chciałam jakby zdążyć doszusować z rozszerzeniem jej i wprowadzeniem na przykład całkowitego zakazu e-papierosów, tych jednorazowych. Potem się okazało, że firmy bardzo, znaczy zarzucono mi, że tak naprawdę to działam tam na rzecz jakiegoś Philipa Morrisa czy kogoś.
Pani minister, przyznała pani na Campus Polska, że w Ministerstwie Zdrowia działa lobbying na kogoś takiego jak Philip Morris. Nie, pani minister. Dlatego proszę dać wytłumaczyć, pani minister. Z tej wypowiedzi oznacza, że już państwu tłumaczę. Już państwu tłumaczę, ale pozwólcie państwo.
Panie pośle, proszę zmierzać do końca.
Szanowna pani minister, przyznała pani, że jest jakiś lobbying. Ja nie mówię, że pani uległa temu lobbingowi, ale jednocześnie w Ministerstwie Finansów na stanowisku ministerialnym i na stanowisku dyrektorskim jest zatrudnionych dwóch dżentelmenów, którzy jeszcze niedawno pracowali jako lobbyści tytoniowi. Ministerstwo Finansów pracuje obecnie nad tym, żeby wycofać jednorazowe e-papierosy. Panie premierze, tylko zwracam na to uwagę, nie rzucam zarzutów. Być może jest lobbying, o którym ktoś nie wie. To jest rzecz, która powinna zostać wyjaśniona, dlatego że donoszą nam o tym ludzie, zwyczajni nasi wyborcy. Gdyby pani minister była chętna na ten temat porozmawiać, jestem otwarty. Wobec tych wszystkich faktów, pani minister, nie pozostaje nam nic innego Konfederacji, jak przychylić się do wniosku i zagłosować za pani odwołaniem.
Dziękuję bardzo.